<clears throat> Witam wszystkich, jestem u Sławka i Sławek chciałby pokazać mi kilka ciekawych książek.
To przecież to, Gabryś, to znasz wszystkie te książki.
No, tej nie czytałem na przykład, tylko słyszałem od Wiesia.
Czekaj, to jest od Wiesia. To dostałem w prezencie od Wiesia. To jest wiedza tajemna, wiedza ojca Pio tom pierwszy. To jest to, co Wiesiu wydał. Kawał rewelacyjnych myśli. Jak mi to przysłał pierwszy raz, to myślałem, że, że mnie w fotel cofnie, bo to jest niemożliwe, żeby Wiesiu to napisał. Nie ma szans.
Mówisz, przekaz musiał mieć.
Wiesz co, nie mam pojęcia, co on tam miał, natomiast jak się to czyta, zawsze jak mi się gdzieś to otworzy, to po prostu niektóre zdania, zwroty to są dokładnie ojcowe, ale nie wszystkie. Znaczy, być może wszystkie są, ale mówię, że wiele jest takich, które ja pamiętam po prostu. Zresztą tak Wiesia poznałem, nie?
Mhm.
Czekaj, pokażę ci. Zobacz, bo tutaj są z punktami. Wiesiu to zrobił tak, że jest każda myśl, gdzie się otworzy, można sobie to czytać.
Mhm.
To i, i to jest ponumerowane.
Mhm.
On to nazwał, że to jest dopiero pierwszy, to ma przygotowanych tego dużo więcej. I popatrz, on, Wiesiu za pierwszym razem, tu mam od Sławkowi, Wiesiu w osiemnastym roku przysłał mi coś takiego. To jest zbitka, to jest jeden, dwa, trzy, wszystko od samego początku to są te myśli.
Mhm. osiemnaście.
I to, to co tutaj Wiesiu mi przysłał, to była jedna piąta tego tomu.
Mhm.
A tych tomów Wiesiu to ma w tej chwili na trzy części. No, więc trochę się uzbierało przez trzydzieści lat, tak, tak.
No to sporo tego, tak.
Tak, także, tak jak, tak jak ci mówię, to, to jest niemożliwe, że Wiesiu to, to, to on sam nieraz, jak się go pytam o niektóre rzeczy, to sam nie bardzo rozumie, co on to napisał. No dobrze. To jest jedno. To jak chcesz, to ja ci to dam z przyjemnością, bo to, bo to, bo to ma iść w świat.
O, dzięki, poczytam, tak.
Wiesiu to przysłał, że jak go znajdę, tutaj mam popo.
Mhm.
Widzisz, czekaj, to weź sobie ten sobie weź. Bez dedykacji, bo to jest dla mnie z dedykacją.
Dobra, dobra, jasne, jasne. Wezmę. I tutaj mówisz, to następne książki masz ciekawe.
To to ci pokażę. Wiesz co, nie tylko, że ciekawe, to są książki ratujące życie dla niektórych. To są, to jest tak, Żywienie optymalne Jana Kwaśniewskiego, książka kucharska doktora Kwaśniewskiego, odpowiedzi na listy, dieta optymalna, dieta idealna, jak nie chorować, tłuste życie, no to jakaś bzdura tam się gdzieś, nie wiem, nawet nie wiem co to jest, to są bzdury jakieś, mam się na makulaturę. I tu jest jeszcze dieta optymalna, rewelacyjna. Tak. I to są, to są książki doktora Kwaśniewskiego, świętej pamięci doktora.